I Bóg dał. Zapraszam na wspólne rowerowe zwiedzanie północnego Podlasia. Relację z wyprawy znajdziecie również na moim facebookowym profilu. Żeby móc przemierzać Podlasie rowerami, najpierw trzeba było je tam przewieźć. W moim przypadku było to prawie trzysta kilometrów. Na miejsce dotarliśmy przed godziną jedenastą, po niespełna pięciu godzinach jazdy. Samochód zostawiliśmy na jednym z płatnych parkingów hotelowych w Łomży. Po wyciągnięciu z niego naszych dwukołowych rumaków wystarczyło je tylko jeszcze szybko uzbroić w sakwy. Krótki atak głupawki wynikający z ekscytacji i byliśmy gotowi do drogi. Trochę po jedenastej ruszyliśmy do naszego pierwszego, oddalonego osiemnaście kilometrów celu turystycznego. Najpierw brukowaną ścieżką rowerową, kilka kilometrów asfaltem, a następnie głównie szutrem i szerokimi drogami polnymi dotarliśmy do skansenu kurpiowskiego imienia Adama Chętnika w Nowogrodzie. Po zaparkowaniu rowerów przy drzewie rosnącym naprzeciw budynku, w którym znajduje się kasa, ruszyliśmy po zakup biletów. Trafiliśmy akurat w odpowiednim momencie, ponieważ zebrała się wystarczająca ilość osób, aby z przewodniczką zwiedzić wewnątrz kilka obiektów, które przy spacerowym zwiedzaniu nie są dostępne. Zwiedzanie to odbyło się w normalnej cenie biletu, choć jego tempo było wyścigowe. Przewodniczka otwierała wybrane budynki, dawała krótki komentarz i trochę czasu na zerknięcie, a następnie sprawnie je zamykała. Wszystko trwało około trzydziestu minut. Później, już we własnym tempie, mogliśmy swobodnie obejrzeć z zewnątrz pozostałe obiekty, a było na czym oko zawiesić. Charakterystycznymi elementami kultury kurpiowskiej są stroje, hafty, ozdoby bursztynowe, zdobienia w drewnie, rzeźba, wycinanki, kwiaty skrepiny czy kurpiowskie chaty. No dobrze, to teraz trochę historii. Skansen został otwarty dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku przez Adama Chętnika i jego żonę Zofię. Adam Chętnik urodził się w Nowogrodzie. Był etnografem, muzealnikiem, działaczem społecznym i politycznym, a przede wszystkim miłośnikiem i badaczem kultury kurpiowskiej. Kurpie to grupa etnograficzna ludności polskiej zamieszkująca tereny dwóch puszcz mazowieckich, Puszczy Zielonej i Puszczy Białej. Nazwa Kurpie wywodzi się od noszonych przez miejscową ludność butów, kurpsi, wyrabianych z lipowego łyka. Sprzęt kołowy, który widzicie, jest niezbitym dowodem istotności roweru w życiu codziennym kurpiów.
Na początku skansen funkcjonował jako Muzeum Kurpiowskie. Zbiory pochodziły głównie z zasobów prywatnych założyciela i związane były z Kurpiowską Puszczą Zieloną. Podczas drugiej wojny światowej muzeum zostało zniszczone. Odbudowę skansenu rozpoczęto w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku od przeniesienia z Łomży do Nowogrodu rekonstrukcji Zagrody Kurpiowskiej. Obecnie w skansenie na powierzchni około trzech i pół hektara znajdują się dwadzieścia trzy budynki mieszkalne i gospodarcze z odpowiednim wyposażeniem oraz kilkadziesiąt obiektów tak zwanej małej architektury. Wszystkie budynki są konstrukcji zrębowej z okresu od końca osiemnastego do pierwszej połowy dwudziestego wieku z terenu Kurpiowskiej Puszczy Zielonej. Skansen Kurpiowski usytuowany jest na wprost ujścia Pisy do Narwi. Z położonej wyżej altany, która stanowi punkt widokowy, można podziwiać spokojnie płynącą rzekę i znajdujące się niżej wśród zieleni obiekty. Po ponadgodzinnym pobycie w skansenie ruszyliśmy w kierunku Jedwabnego, miejscowości, która przez swoją historię budziła i pewnie nadal budzi wiele różnych i silnych emocji. Do pokonania mieliśmy niespełna czterdzieści kilometrów. Większość trasy jechaliśmy mokrą nawierzchnią, ponieważ w międzyczasie przeszedł front burzowy. Na szczęście, będąc w samym skansenie, słyszeliśmy tylko grzmoty i widzieliśmy, jak ciemne chmury mijają w niewielkiej odległości Nowogród. Po godzinie szesnastej dotarliśmy pod niski mur z granitowych ciosów, który otacza centralnie usytuowany pomnik. Został on postawiony w miejscu stodoły, w której dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku spalono kilkuset żydowskich mieszkańców Jedwabnego. W związku z tym, że nasza wizyta odbyła się tydzień po kolejnej rocznicy mordu, wokół pomnika znajdowała się duża ilość wiązanek. To nie pierwszy raz, kiedy podczas swojej wyprawy rowerowej odwiedziłem miejsce o tak tragicznej historii. I nie pierwsze miejsce, w którym przyszło mi zastanawiać się nad kondycją moralną człowieka kiedyś i dzisiaj. Z Jedwabnego wyruszyliśmy do oddalonego o pięćdziesiąt kilometrów Grajewa. Tam czekał nas pierwszy nocleg. Drugi dzień naszej rowerowej wyprawy po północnym Podlasiu rozpoczęliśmy od krótkiego, półkilometrowego przejazdu z hotelu do Centrum Tradycji Mleczarstwa Muzeum Mleka w Grajewie. Mieści się ono w sporym budynku otoczonym przez krowy, a krowy te są dość wyjątkowe, ponieważ stanowią element przyrody nieożywionej. Niestety dopiero w środku dowiedzieliśmy się, że wystawy nie można filmować. Na otarcie łez pracownica muzeum zaprosiła nas na miejską potańcówkę, która miała odbyć się następnego dnia. Czy skorzystaliśmy z zaproszenia? Oglądajcie dalej. A jeśli chcecie zobaczyć, co kryje muzeum w środku, to zapraszam na mój profil facebookowy, gdzie znajdziecie relację oraz fotorelację z wizyty.
W związku z tym, że zrobiłem już trochę nagrań oraz zdjęć na zewnątrz, a wciąż zostało dobrych kilka minut do otwarcia muzeum, to zasiadłem przed łaciatym pianinem i zacząłem grać. Świetnym rozwiązaniem, jeśli chodzi o ścieżki rowerowe, jest ich budowa wzdłuż dróg wojewódzkich czy krajowych, przedzielonych od siebie pasem zieleni. Na Podlasiu tego typu rozwiązań jest całkiem sporo. W czasie podróży przyjemność czerpaliśmy nie tylko z jazdy, ale również z odpoczynków, szczególnie gdy miały miejsce w takich okolicznościach przyrody. Charakterystyczny dla Podlasia jest urodzaj bocianów. Przez cztery dni widziałem ich setki, w gniazdach oraz żerujące na łąkach. Nie wyobrażam sobie tej części Polski bez tych majestatycznych ptaków, a i one nie wyobrażają sobie chyba lepszego miejsca do życia i zakładania rodziny. Otoczeni przez zieleń dotarliśmy do świętego miejsca znajdującego się nad brzegiem rzeki Rospudy, na skraju Puszczy Augustowskiej. Na miejscu odkryliśmy, że jest ono również punktem docelowym spływów kajakowych. Kilkoro kajakarzy nawet nas przyjaźnie zagadnęło. Uroczysko jest starodawnym miejscem kultu religijnego sięgającego czasów pogańskich. Obecnie wewnątrz drewnianego ogrodzenia stoi kaplica z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, drewniane świątki, kilka drewnianych i kamiennych krzyży oraz kapliczki szafkowe. Wewnątrz kaplicy, przytwierdzone do ścian i wypełniające je szczelnie, znajdują się głównie święte obrazki przedstawiające Jezusa i Maryję. Są również krzyże i różańce, które być może stanowią dar wotywny. Od wieków każdego roku, w dniu Świętego Jana, czyli dwudziestego czwartego czerwca, odbywała się tu uroczystość, podczas której miejscowa ludność modliła się, zjadała rytualny posiłek oraz obmywała w rzeczce Jałówce, której ujście znajduje się w pobliżu, a której wody uważane były za lecznicze. Pod krzyżami składano ofiary w postaci pieniędzy i żywności oraz zawiązywano na nich ozdobne ręczniki. Tradycja, co prawda w innej formule, przetrwała do dnia dzisiejszego. Co roku na Świętego Jana w kaplicy odprawiana jest msza.
Ze świętego miejsca ruszyliśmy dalej, do Bakałarzewa. Żeby tam dotrzeć, musieliśmy wykręcić dwadzieścia sześć kilometrów. Podobnie jak na południu Podlasia, i tutaj widok koni czy krów pasących się przy drodze był dość pospolity. Kilkaset metrów w linii prostej w kierunku północno-zachodnim od Bakałarzewa, nieopodal granicy województwa podlaskiego i warmińsko-mazurskiego, znajduje się skansen fortyfikacji Prus Wschodnich. Jest on prowadzony przez prawdziwego pasjonata, pana Andrzeja Stróżyka, który udostępnia bunkier tylko w okresie wakacyjnym. Sam skansen cieszy się sporym zainteresowaniem. Kiedy przybyliśmy na miejsce, na terenie obiektu byli już turyści, a w trakcie naszego pobytu przybywali kolejni. W każdym razie tłoku nie było. Zwiedzanie odbywało się w komfortowych warunkach. W pierwszej kolejności weszliśmy do schronu, gdzie przez jakiś czas słuchaliśmy opowieści pana Andrzeja, którą kontynuował chyba od momentu pojawienia się pierwszego tego dnia gościa. Kiedy samodzielnie ruszyliśmy obejrzeć pozostałe pomieszczenia bunkra, w którym systematycznie przybywa eksponatów, broni, pancerzy, ekwipunku żołnierzy wraz z umundurowaniem, łóżek, elementów otworów strzelniczych, mocny głos przewodnika był nadal bardzo dobrze słyszalny. Gdy wychodziliśmy, aby obejrzeć obiekty znajdujące się na zewnątrz, pan Andrzej niestrudzony kontynuował snucie niezwykle ciekawej historii kolejnym turystom, którzy słuchali ze szczerym zainteresowaniem. Skansen fortyfikacji Prus Wschodnich w Bakałarzewie to najlepiej zachowany fragment po niemieckiej granicznej pozycji osłonowej z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Na odcinku dwóch kilometrów pomiędzy jeziorami Sumowo i Siekierowo znajduje się zgrupowanie trzynastu schronów regulujących drogę i wjazd do dawnych Prus Wschodnich. Trzonem tych umocnień jest właśnie odwiedzony przez nas dwukondygnacyjny schron z zachowaną kopułą pancerną. W jego otoczeniu odtworzone zostały zapory przeciwczołgowe i przeciwpiechotne. Jest też fragment kopuły pochodzącej z innego schronu tej dawnej niemieckiej linii obrony. Ze wzgórza rozpościera się przyjemny dla oka widok na okolicę.
Na terenie skansenu spędziliśmy około godziny. Następnie, mając słońce za plecami, ruszyliśmy do Suwałk, gdzie czekał nas kolejny nocleg. Podobnie jak drugiego dnia, tak i trzeciego nie musieliśmy długo pedałować, żeby dotrzeć do naszej pierwszej atrakcji. Chodzi o Muzeum imienia Marii Konopnickiej w Suwałkach. Mieści się ono w budynku, w którym dwudziestego trzeciego maja tysiąc osiemset czterdziestego drugiego roku polska poetka i nowelistka przyszła na świat i jest jej poświęcone. Wejścia do muzeum pilnują krasnoludki, prawdopodobnie te same, które pomogły sierotce Marysi odnaleźć jej zagubione gąski. Wystawa stała muzeum mieści się w dwóch skrzydłach budynku i podzielona jest na jedenaście scen. Wstęp na nią jest bezpłatny. Osoby zainteresowane mogą dodatkowo wykupić usługę przewodnika. A wracając do samej wystawy, to jest ona nowoczesna i intrygująca. Jak możemy przeczytać na stronie internetowej muzeum, każda scena to osobne wspomnienie poetki. Obrana konwencja przedstawienia jej biografii jako ciągu wspomnień, wędrówki po zakamarkach jej umysłu, poznawania jej bujnej wyobraźni, marzeń, ambicji, mozaiki emocji oraz przenikających się przeciwstawnych światopoglądów zmusza widza do osobistej interpretacji i refleksji. Jeżeli zatem nie tylko mogę, ale i muszę poddać to, co zobaczyłem, osobistej interpretacji i refleksji, to szczerze powiedziawszy, przechodząc po większości z przedstawionych scen, czułem się trochę, jakbym oglądał dreszczowiec. Scenografia, mowa ciała postaci, w tym głównej bohaterki, multimedia, rekwizyty, wszystko to sprawiało, że czułem swego rodzaju niepokój. Własnego dziecka raczej nie zabrałbym na tę wystawę. W takim wypadku być może skorzystałbym z propozycji Zaułka Krasnoludków dedykowanego najmłodszym. Tam jednak nie zajrzeliśmy, bynajmniej nie dlatego, że wejście jest płatne. Spieszyliśmy się odkrywać kolejne skarby Podlasia, a były nimi śluzy na kanale Augustowskim.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never,
Po niespełna jedenastu kilometrach wjechaliśmy na teren Wigierskiego Parku Narodowego. Jazda nowo wybudowaną asfaltową ścieżką rowerową dostarczyła nam dużo frajdy.
no, no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
I don't think so. No, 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 no. Maybe some.
Zanim dotarliśmy do pierwszej ze śluz, zrobiliśmy postój nad jeziorem Wigry, które od wjazdu do Parku Narodowego cały czas mieliśmy po swojej lewej stronie, choć skryte za grubą ścianą drzew. Dość przypadkowo trafiliśmy na ścieżkę prowadzącą do dużej platformy widokowej unoszącej się na balach nad spokojnymi wodami jeziora. Zjazd do niej znajduje się kilkaset metrów przed miejscowością Bryzgiel. Pół żartem, pół serio można powiedzieć, że jezioro Wigry ma szczególne znaczenie dla rowerzystów. Stało się przecież inspiracją dla powstania kultowego roweru miejskiego o tej samej nazwie. Jestem przekonany, że przynajmniej część z Was otrzymało taki model na komunię. Śmiało, podzielcie się wrażeniami z jazdy w komentarzu. Bardzo dobrze widoczne z platformy są wyspy Ordów i Ostrów, które skutecznie zasłaniają znaczną część jeziora. Skoncentrowaliśmy się także na bliższej perspektywie i w promieniach lipcowego słońca wypatrywaliśmy ryb w przeźroczystej wodzie. Pierwszą śluzą, do której dojechaliśmy, była śluza Gorczyca. Jednak to kolejna na naszej trasie śluza Paniewo wzbudziła nasze największe zainteresowanie. A to dlatego, że to tutaj mieliśmy okazję zobaczyć, jak wygląda wodna przeprawa przez jedną ze śluz kanału Augustowskiego. W dodatku jedyną śluzę dwukomorową. To niecodzienne widowisko obserwowaliśmy z mostu i nie byliśmy jedynymi gapiami. Kanał Augustowski budowany był w latach tysiąc osiemset dwadzieścia cztery do tysiąc osiemset trzydzieści osiem, a w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku otwarto na nim żeglugę. Argumentem, który zdecydował o jego powstaniu, było wprowadzenie w tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku przez Prusy bardzo wysokich ceł na zboża transportowane Wisłą do Gdańska, co wywołało polsko-pruską wojnę celną. W zamyśle budowa kanału pozwalała ominąć drogą okrężną pruskie komory celne, wykorzystując dopływy Wisły oraz dopływy Niemna, z pominięciem dolnego biegu Wisły. Ta olbrzymia inwestycja nie spełniła nigdy strategicznej funkcji alternatywnego szlaku wodnego, gdyż Prusy zrezygnowały w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku z nakładania wysokich ceł na szlaku wiślanym, a Rosjanie przerwali realizację kanału Widawskiego, który finalnie miał prowadzić do Bałtyku. Obecnie kanał Augustowski jest wykorzystywany jako malowniczy szlak wodny, jeden z najpiękniejszych szlaków kajakowych w Polsce. Kanałem kursują także statki żeglugi śródlądowej. Jego łączna długość to sto jeden kilometrów, w tym osiemdziesiąt dwa kilometry w granicach Polski. W ramach kanału wybudowano osiemnaście śluz. Na terenie naszego kraju jest ich czternaście, jedna na granicy polsko-białoruskiej, a trzy na terenie Białorusi.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku kanał Augustowski został wpisany do rejestru zabytków, a decyzją prezydenta R P w dwa tysiące siódmym roku stał się pomnikiem historii. Włączony został również w Europejski Szlak Tematyczny Transport i Komunikacja, będący częścią Europejskiego Szlaku Dziedzictwa Przemysłowego. Zanim nasze rumaki skierowaliśmy do Sokółki, gdzie czekał nas ostatni nocleg, zajechaliśmy jeszcze zobaczyć śluzę Mikaszówkę. Tego dnia miałem silne wrażenie, że jestem na Mazurach, a nie Podlasiu. Wiecie może dlaczego? Ostatniego dnia, w odróżnieniu do dwóch poprzednich, do pierwszej atrakcji musieliśmy kawałek dojechać. Przemieszczaliśmy się naprzemiennie drogami asfaltowymi oraz szutrowymi czy polnymi. Nie zabrakło nawet drogi leśnej. Na jednym odcinku w związku ze sporą ilością luźnego piasku trochę nami zarzucało, taki trochę rowerowy drift. Najważniejsze jednak, że pogoda dopisywała podczas całej naszej wyprawy. Po trzynastu kilometrach dojechaliśmy do niewielkiej, liczącej stu kilkudziesięciu mieszkańców wsi Sitawka. To tutaj z inicjatywy Koła Gospodyń Wiejskich powstały sitawskie drewnale. Ich autorem jest Arkadiusz Andrejkow, polski malarz, twórca murali, jak również drewnali, które powstały na ścianach starych drewnianych budynków właśnie tutaj w dwa tysiące dwudziestym roku. Wcześniej podobne prace autorstwa Andrejkowa pojawiły się na Podkarpaciu, a także w innych lokalizacjach na Podlasiu w ramach akcji Cichy Memoriał. Sitawskie drewnale inspirowane były archiwalnymi fotografiami pochodzącymi ze zbiorów prywatnych mieszkańców wsi. Większość zdjęć jest autorstwa Zenona i Mariana Witkowskich. Przedstawiają ludzi, którzy kiedyś tutaj żyli i pracowali. W samej Sitawce prace znajdują się na deskach czterech stodół. Piąta praca znajduje się na stodole w osadzie Czerteż przy północnym brzegu zbiornika Sitawka. Przy najdłuższej ze stodół, na której jest też najwięcej malunków, znajduje się sitawska spiżarnia. Miejsce, gdzie można w okresie wakacyjnym zakupić regionalne produkty wytworzone przez członków Koła Gospodyń Wiejskich, a przez cały rok pamiątki. Mimo że spiżarnię odwiedziliśmy w lipcu, jedynymi dostępnymi produktami były magnesy na lodówkę. Lepszy rydz niż nic. Nie wybrzydzając, wrzuciłem należność do skarbony i wszedłem w posiadanie jednego z drewnali w skali mini.
Po tych drobnych zakupach opuściliśmy Sitawkę, żeby zobaczyć jeszcze jeden drewnal znajdujący się przy zbiorniku noszącym dokładnie taką samą nazwę jak miejscowość, którą zostawiliśmy za swoimi plecami. Drewnal przedstawia pana Jana, młynarza, uwiecznionego ze swoim motorowerem marki Komar. Nie zabawiliśmy zbyt długo nad uroczym zbiornikiem, ponieważ spieszno nam było do pewnej księżniczki mieszkającej nie w zamku, a na rynku w Korycinie. Osada słynie między innymi z uprawy truskawek. Co roku w ostatni weekend czerwca odbywają się tam ogólnopolskie dni truskawki.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up.
Już dość daleka wypatrzyłem sylwetkę wysokiej na dwa metry kobiety truskawki. Truskawkowa księżniczka stoi na rynku od dwa tysiące dwunastego roku. Wykonana została z brązu. We włosy wpleciono ma szypułkę. Ubrana jest w truskawkową suknię, a w dłoni trzyma słodki owoc w taki sposób, jakby chciała nim poczęstować.
Just come share my pillow and rain, rain, go away.
Zgodnie z legendą każdy, kto spróbuje owocu, staje się szczęśliwy. Choć sam bardzo chciałem doświadczyć tej radości, to twardość materii nie pozwoliła mi na to. Być może dlatego, że przybyłem do księżniczki już po truskawkowym sezonie.
I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I
Od truskawkowej monarchii do Tykocina, gdzie znajduje się rekonstrukcja szesnastowiecznego Zamku Królewskiego, jest ponad trzydzieści kilometrów. Przejechaliśmy ten odcinek w słońcu, gorącu i dobrym tempem. Historia tykocińskiego zamku jest ciekawa. Wystarczy wspomnieć, że gościli na nim królowie, że był świadkiem wielu dramatycznych wydarzeń, a August drugi Mocny ustanowił tam najwyższe i obecnie najstarsze odznaczenie państwowe, czyli Order Orła Białego. Zamek leży na północ od rzeki Narew. Zbudowany został dla króla Zygmunta Augusta na planie zbliżonym do trapezu z dziedzińcem i czterema cylindrycznymi wieżami. Obecnie w zamku znajduje się muzeum, restauracja i pokoje gościnne. Ma prywatnych właścicieli, a bryła, którą widzicie, została zrekonstruowana na podstawie danych archeologicznych i źródeł historycznych. Nasze zwiedzanie tej popularnej atrakcji ograniczyliśmy do tego, co na zewnątrz. Zajrzeliśmy też na dziedziniec zamku, po którym leniwie przemieszczali się turyści. Zamek w Tykocinie był ostatnim punktem naszej czterodniowej wyprawy rowerowej po północnym Podlasiu. Listę miejsc, które odwiedziłem wraz z odpowiednimi linkami, znajdziecie w opisie pod filmem. Zapraszam również do obejrzenia relacji z mojej zeszłorocznej podróży po południowym Podlasiu.